Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj mm, przedstawię Wam produkt firmy T P-Link, jest to Deco A X trzy tysiące. Y, kompletny system y, Wi-Fi Mesh, model dokładnie Deco X sześćdziesiąt. Zestaw składa się z trzech y, access pointów. Te access pointy się komunikują między sobą. Dzięki temu mm, mamy możliwość pokrycia praktycznie całego budynku, nawet o powierzchni do sześciuset pięćdziesięciu metrów kwadratowych naszą siecią radiową. Nawet tutaj mamy w opisie, że prędkość internetu nawet do trzech gigabitów na sekundę. Bardzo łatwa konfiguracja, jak tutaj producent opisuje ten produkt. Oraz Wi-Fi Dead Zone Killer. Możemy tutaj zlikwidować wszystkie martwe strefy Wi-Fi. Otwórzmy sobie opakowanie, zobaczymy, co tutaj jest w środku przede wszystkim. A więc zaczynamy. Otworzyliśmy sobie już opakowanie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. To są nasze punkty dostępowe Deco. Wszystko bardzo ładnie poukładane. Mamy trzy sztuki. A tutaj zapewne są zasilacze do naszych urządzeń. Tak, to są zasilacze i pewnie kabelki, skrętki też. Bardzo proste, ładne urządzonko. Z tyłu mamy dwa porty lanowe oraz port zasilający. Czy tu są jakieś diody? Zobaczmy. Jest od spodu jedna dioda, widzę. Taka dosyć duża, pewnie wielokolorowa. Jest przycisk reset. Dlatego podłączymy sobie na razie jedno urządzenie. Dodamy do naszej aplikacji. Wszystkie urządzenia można tak naprawdę za pomocą aplikacji skonfigurować, pododawać i z nich korzystać. Także podłączamy, zobaczymy, jak to wszystko działa. Dobra, podłączyliśmy nasze urządzenie. Podłączyliśmy także źródełko internetu. Dioda się pali na razie na czerwono. I w sumie to wszystko, nic tu więcej nie ma. No już widzę, dioda się na zielono zapaliła. Przechodzimy do komputera lub smartfona i zrobimy sobie konfigurację tych trzech urządzeń. Zobaczymy, jak to działa, porozstawiamy to po całym mieszkaniu i sprawdzimy zasięgi, prędkości. Także zapraszam. Teraz zrobimy sobie konfigurację T P-Linka Deco. Żeby to zrobić, musimy wejść przede wszystkim w sklep Play. Tutaj w wyszukiwarce wpisać Deco i zainstalować sobie T P-Link Deco. To jest aplikacja do zarządzania punktami dostępowymi T P-Link Deco Mesh. Za chwilkę aplikacja zostanie pobrana. Dużo nie zajmuje, około trzydziestu sześciu megabajtów. Otwieramy aplikację T P-Link Deco.
Tu oczywiście trzeba wszystkie zgody zaakceptować i trzeba mieć założone konto. Ja mam takie konto już założone. Ono jest oczywiście darmowe. To jest taki mój mail do spamu. Logujemy się. I w zasadzie tutaj mamy samouczek, przez który mm, możemy wszystko skonfigurować. Klikamy zacznijmy. Wybieramy model swojego urządzenia. Jak widać, deco ma wiele modeli. Są modele na przykład M dziewięć plus, które się montuje na suficie. Modele stojące X dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, X dwadzieścia. Jest jeszcze model dosyć fajny, który testowałem, P siedem. Wybieramy X sześćdziesiąt. Mamy oczywiście model X sześćdziesiąt. Klikamy tutaj dalej. Tutaj na to nie musicie zwracać uwagi. Jeśli macie adresację dynamiczną, bez wpisywania jakichś adresów, to po prostu klikamy dalej. Teraz musimy podłączyć nasze urządzenie pod punkt dostępowy do internetu, czyli pod nasz modem. Oczywiście łączymy port LAN z portami Ethernet deco. Tutaj nas prosi, żeby sprawdzić modem, bo tak naprawdę u wielu operatorów modem trzeba mm, wyłączyć z prądu, dlatego żeby on pobrał nowy adres I P. Dlaczego tak jest? Jeśli mieliśmy jakiś inny router i teraz podłączymy deco w to miejsce, to yy, zmieni się M A C adres. Jeśli M A C adres się zmienia, serwer D H C P musi pod-, pobrać nowy adres I P. Można to obejść, można po prostu deco podłączyć pod zwykły router, pod port lanowy w zwykłym routerze też będzie działać. Teraz sprawdzamy, czy na deco, mm, dioda pulsuje na niebiesko. Jeśli pulsuje na niebiesko, to znaczy, że deco jest w ustawieniach fabrycznych. Po włączeniu do prądu klikamy, dioda pulsuje niebieskim światłem. W tej chwili nasz telefon będzie próbował wykryć wszystkie urządzenia serii deco. Klikamy zezwól. No i mamy trwa wyszukiwanie deco. Znaleziono. Połączono z deco. Gdzie znajduje się deco? Możemy sobie ustawić na przykład salon. Wykrywanie typu połączenia internetowego. Wykryto połączenie dynamiczne I P. Klikamy dalej. Zachowaj domyślny adres M A C. Zalecane. Klikamy dalej. I teraz musimy stworzyć w deco swoją sieć Wi-Fi. Wpiszmy sobie nazwę sieci. Klikamy dalej. Nasza nowa sieć już została utworzona.
Teraz połączymy się z naszą nową siecią Wi-Fi. Tu już nas, za nas to zrobi tak naprawdę aplikacja, nie będziemy musieli tego hasła jeszcze raz wpisywać. Ikona u góry zgasła od połączenia i pojawiła się ponownie. Połączono z Deco. W tej chwili korzystamy z internetu za pośrednictwem urządzenia T P-Link Deco X sześćdziesiąt. Twoja sieć Deco jest już aktywna. Podłącz wszystkie urządzenia do sieci Deco, aby korzystać z lepszych połączeń. Teraz możemy sobie połączyć laptopa, jeszcze jakieś inne urządzenia. Klikamy dalej. Dodaj więcej Deco. Możemy dodać sobie kolejne urządzenia Deco z zestawu. Zostaną one automatycznie dodane sieci, do sieci w ciągu kolejnych dwóch minut. Tak naprawdę wystarczy tylko wyjąć z pudełka kolejne Deco, podłączyć je do prądu i po dwóch minutkach będą już w sieci z naszym pierwszym urządzeniem. I to wszystko. I mamy sieć mesh. Później tylko sobie rozstawiamy te urządzenia i dodaj, nadajemy im odpowiednią etykietę. Na przykład kuchnia, czy jak to woli łazienka, zależy gdzie to kto ma punkty dostępowe. Teraz dodamy sobie resztę urządzeń Deco. Wchodzimy do naszej aplikacji. To jest oczywiście nasza sieć. A więc zaczynamy dodawanie nowych urządzeń serii Deco. Mamy jedno podłączone. Jak widać, jesteśmy naszym telefonem już podłączeni z Deco numer jeden, a my sobie dodamy kolejne sztuki. Mamy jeszcze dwie. X sześćdziesiąt oczywiście. Najlepiej robić to według tego schematu, czyli w taki sposób układać jak tutaj jest mniej więcej, żeby te urządzenia były oddalone troszkę od siebie. Naładuj Deco i poczekaj, aż dioda zacznie świecić pulsacyjnie. Dioda pulsuje niebieskim światłem. Zobaczmy u nas, tak jest. Dioda pulsuje na niebiesko. Spróbujmy dodać nasze urządzenia. Wygląda na to, że nasze urządzenia zostały już dodane, także wszystko się udało. Klikamy sobie tutaj na naszą sieć i mamy salon główny Deco, Deco, kolejne online, następne Deco online. Wystarczy tylko teraz je sobie tutaj wyedytować odpowiednio. I to sobie ustawmy jako kuchnia. Najlepiej po kolei każde sobie dodawać, wtedy nie pomylimy M A C adresu. Zresztą M A C adres, który mamy na Deco, tak naprawdę możemy sobie sczytać z naklejki na naszym urządzeniu. A to będzie na przykład biuro, niech to będzie, może być biuro. Teraz jak sobie wejdziemy w nasze ustawienia, to wystarczy ten globusik kliknąć. Mamy wszystkie Deco, jest Deco główne w salonie, biuro, kuchnia, widzimy, które jest online. Bardzo fajnie to wygląda. Mamy tutaj transfery, jakie są na Deco. Mamy też urządzenia, które są podłączone do nich.
I co nam zostaje? W zasadzie nam tylko zostaje pomiar prędkości na naszym deco. Przejrzenie menu, co my tutaj jeszcze mamy. I to wszystko, jeśli chodzi o testy, bo powiem Wam, że to deco zasuwa. W tej chwili jesteśmy podłączeni do deco w kuchni, bo telefon i tak zawsze sobie wybierze najlepszy sygnał. Tutaj mamy oczywiście S S I D tylko jedno do wyboru, jest to ta sieć kremówki, ale sieć mesh polega na tym, że jest to sieć kratownicowa i no i tak telefon sobie wybierze źródełko o najlepszym sygnale. Wszystkie, zresztą wszystkie te deco wy-, nadają tak naprawdę w, w tą samą sieć, ale deco, na przykład kuchnia i z deco, z deco, które jest naszym głównym nadajnikiem, komunikuje się, więc mamy taki jakby most między jednym a drugim i trzecim deco. Kliknijmy sobie na przykład teraz na jakiś pomiar prędkości. Wydaje mi się, że aplikacja T P-Linka miała gdzieś możliwość pomiaru prędkości. Tak, jest tutaj testuj prędkość internetu. Jesteśmy teraz przy deco w kuchni. Mamy trzy grube ściany działowe do deco, które jest naszym głównym deco. Można by powiedzieć, że to jest tak, jakbyśmy sobie przy suficie podłączyli nasze urządzenie. Klikamy testuj prędkość internetu. No i czekamy na wynik. Zobaczymy, jaki wynik uzyskamy. Na telefonie bym tutaj uzyskał może z dwanaście megabitów. Myślę, że nie więcej. dwanaście na trzy gdzieś, bo mamy dosyć dużo ścian po drodze. Więc zobaczymy, jak to wypadnie w porównaniu z urządzeniem deco z siecią mesh. Telefon ma bardzo słaby nadajnik. Tak naprawdę telefon nam się teraz łączy radiowo z deco, które jest w kuchni. Nie ma żadnych przeszkód. A to deco, które jest w kuchni, ma dużą moc i poprzez przeszkody łączy się z deco głównym w salonie. No i proszę bardzo, mamy dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem na czternaście przecinek cztery, to jest prędkość naszego połączenia internetowego. Ja deco podłączyłem do switcha, który jest sto megabitowy, więc mamy dziewięćdziesiąt dwa dlatego tylko, ale to jest i tak dużo. Wysycamy praktycznie tego switcha na maksa. czternaście cztery uploadu, no to po prostu ja mam do piętnastu mega upload, więc i tak więcej tutaj nie wyciągniemy. To jest maksymalna prędkość uploadu. Ja w kuchni nigdy nie miałem takiej prędkości. Na pewno wielu z Was się zastanawia, skąd wiemy, z którym deco się łączymy. Hmm, proszę, wystarczy kliknąć globusik. Tu są nasze wszystkie deco, salon, biuro, kuchnia. No i po prostu wystarczy na nie kliknąć, na któreś. Z tym na pewno nie jesteśmy połączeni, bo nam się nic nie wyświetliło. Biuro też nie. Kuchnia.
Tu już jesteśmy. Jest tutaj nasz, nasz smartfon podłączony, mamy pobieranie, wysyłanie, wszystko jak najbardziej tutaj działa. Źródło sygnału nam nawet pokazuje dwa przecinek cztery na pięć gigaherców. Oczywiście ono jest tutaj troszkę słabe, być może stąd jest ten ping niższy. Bo my te deco żeśmy postawili tak naprawdę przy ziemi, żeby nie, nie są gdzieś postawione, tylko to jest tak na testy postawione gdzieś tam przy ziemi, żeby blisko do zasilania było. I w ten sposób sobie z nich korzystamy. Wniosek: postawiliśmy wszystkie urządzenia deco na ziemi, tylko to główne jest koło telewizora, a prędkości mamy rzędu dziewięćdziesięciu paru megabitów na piętnaście, czyli wysycamy praktycznie nasz router na maksa i wszystko zasuwa jak przecinak. Super. Co my tu jeszcze mamy w tej aplikacji od T P-Linka? W ogóle co my tutaj mamy w tych deco? Co tu można testować, ustawiać? Zobaczmy sobie. Tutaj mamy Wi-Fi i możemy sobie tutaj włączyć, wyłączyć jakieś sieci dodatkowe. Możemy sobie ustawić sieć dla gości, jeżeli ktoś chce. Też fajna opcja. No tak, jak sobie zamontujemy gdzieś deco w jakimś hotelu, sieć dla gości, uruchomimy na przykład na częstotliwości dwa przecinek cztery albo pięć gigaherców, zróbmy tylko na pięciu gigahercach. Wpiszmy sobie kremówki Quest. No, hasło by się przydało dać jednak jakieś, bo ja w bloku mieszkam, zaraz mi się ktoś podłączy. Jeszcze sobie zrobi ktoś zakupy na Allegro za friko i dopiero ja będę miał później problemy, bo do mnie przyjdą. Hasełko sobie wpiszemy jakieś. Na przykład zawsze to hasło daje, nie wiem czemu. Zapiszemy sobie nasze hasełko. Jako ciekawostkę dodam, że ten model deco obsługuje szyfrowanie W P A trzy, więc jest to bardzo bezpieczny sprzęt. Praktycznie nie ma szans, żeby ktoś się nam tutaj wbił. Hasełko mamy wpisane. Większość routerów tylko W P A dwa obsługuje, tutaj mamy trójkę. Jest to najbezpieczniej, najbezpieczniejszy protokół w tej chwili. Co my tu mamy? Testy prędkości internetu już to robiliśmy, więc nie musimy już tego uruchamiać. Czarna lista, dodajemy frajerów, którzy nas na przykład wysycają za mocno albo robią jakieś problemy. Aktualizacja deco to jest oczywiście aktualizacja oprogramowania układowego. Ustawienia, to co lubię najbardziej. Adres I P. Jeżeli chcemy wejść do deco przez website, mamy tutaj sześćdziesiąt osiem kropka jeden. Adres, później mamy serwer D H C P. No tak, nasze deco dodaje adresację swoją. Można to wyłączyć, wtedy adresacja będzie szła z naszego głównego routera. Jeżeli mamy punkt dostępowy, no to lepiej zostawić to włączone, bo wtedy musimy jednak nadawać tą adresację jako router.
I P T V. No Deco ma jakieś wsparcie, widzę, dla V LANów i I P T V tutaj. Włączmy sobie to. Tryb. A już tutaj mam jakichś wpisanych, można sobie też swoich wpisać. Standardowa obsługa I P T V, multicastów, można sobie pod takie Deco podłączyć S T B, bo mamy w Deco y, porty lanowe, więc nie będzie z tym żadnego problemu. Klonowanie M A C, to jak chcemy sobie adres jakiegoś innego urządzenia sklonować, żeby nam się I P nie zmienił. Bardzo przydatna rzecz zresztą, ale to w każdym routerze oczywiście jest. Możemy sobie tutaj także, widzę, jakieś adresy rezerwować. Dobra, lecimy dalej. Przekierowanie portu, standardowe ustawienie, które jest w routerze. Czy coś tu jeszcze mamy ciekawego? No, beamforming, kształtowanie wiązki, wiązki standardowo widzę, że jest włączone. Nic tu więcej takiego nie ma. Pewnie więcej ustawień mamy w menu naszego urządzenia przez website. No, jakieś raporty mamy. Zobaczmy, co to jest. Bezpieczeństwo, można ulepszyć ustawienia bezpieczeństwa. Nie wykryto ataków na Twoją sieć. No to jest fajna opcja. Ja bym, raczej bym chciał wiedzieć, jak mnie ktoś atakuje. Jako użytkownik, który tam za bardzo aż tak się nie zna. No, chciałbym wiedzieć, że na przykład ktoś mnie tam próbuje flodować czy coś. No fajne, to jest fajna opcja. Lubię takie rzeczy. Zarządzanie, brak administratorów. No można sobie admina jeszcze dodać jakiegoś, na przykład jeżeli to w hotelu gdzieś stoi, no to dosyć fajna opcja. Na przykład babka, która stoi na recepcji, wydaje bileciki z hasełkiem do naszego neta. Zobaczmy sobie sieć gościa jeszcze. Gdzieś tutaj dodałem, jest Kremówki Quest, sieć na pięciu gigahercach. A czemu się loguje? Chcę sprawdzić pinga na pięciu gigahercach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I pingujemy oczywiście nasz router główny, żeby sprawdzić, czy po radiu nie mamy jakichś strat. pięć gigaherców. No oczywiście są straty jakieś, ale no teraz nieduże, przedtem były gigantyczne, ale teraz nieduże, jest wszystko ok. Może to przez to, że dopiero się zalogowałem do tej sieci i tam yy, Deco jeszcze się zastanawiało, czy na pewno mnie dopuścić. Jest lepiej niż na dwa cztery, widzę. jedenaście, dziesięć, siedem milisekund. No czasami tu są jakieś skoki. No proszę pamiętać, że pięć gigaherców nie lubi ścian. To nie jest często, to nie jest częstotliwość, która sobie tak dobrze radzi ze ścianami. My Deco na ziemi postawiliśmy, więc tak naprawdę ten sygnał teraz jest słabszy. Ale przeważnie jest około dwunastu do ośmiu milisekund. Ja wiem, że ludzie lubią Wi-Fi, jak y, działa przez ściany, czary mary, hokus pokus, ale Wi-Fi to nie są czary mary. Jednak ściany wytłumiają troszkę sygnał, degradują też ten sygnał i zawsze jakieś straty się pojawią. Nie ma tutaj bata. Zawsze się coś musi dziać. To jest Wi-Fi, to nie jest kabel. Ale Deco i tak wymiata, jeśli chodzi o internet po radiu.
Nieźle. Możemy sobie jeszcze speed testa zapuścić na pięciu gigahercach. Zobaczymy z ciekawości. Ciekawe też, czy mamy dostęp do aplikacji wtedy, bo też mnie to zastanawiało. Jesteśmy z siecią gościnną połączeni. Zobaczmy. Internet. No niby wszystko widać. No tak, Deco działa też tutaj. Nie ma z tym problemu. Testuj ponownie. Zobaczymy, jaka prędkość będzie teraz. Teraz testujemy sprzęt na pięciu gigahercach. Myślę, że prędkość będzie taka sama, nie będzie tutaj żadnej różnicy. Muszę przyznać, że podoba mi się to Deco, bo przedtem miałem właśnie problem tutaj u siebie z prędkościami w innych pomieszczeniach. No a dziewięćdziesiąt dwa jeden na czternaście cztery. Przedtem miałem problem z innymi pomieszczeniami, bo telefon przez ściany jednak zbyt dobrze sobie nie radzi z sygnałem. Bardzo słabo to wszystko chodziło. A przy takich mesh punktach jednak jest zauważalna różnica. Powiem Wam, że prawie jak na kablu to chodzi. Tam czasami te pingi tylko widzę, że troszkę są słabsze. Na dwa cztery no to maksymalnie siedemdziesiąt milisekund było, no na pięciu no troszkę gorzej jest. To nie chodzi o zakłócenie tylko ścian, no pięć gigaherców jednak sobie ze ścianami nie radzi. Takie Deco jest dobre raczej na takie bardziej otwarte, duże mieszkania niż na mieszkania w blokach, bo w blokach to wiadomo, żelbetowe ściany to jest masakra dla Wi-Fi. Ale jak ktoś ma na przykład domek z cienkimi ścianami i tak dalej, to Deco, to gwarantuję Wam, że to będzie działać, nie będzie tutaj jakichś takich strat. A już nie wspomnę o tym, jeżeli nasze urządzenie zamontujemy na gdzieś wyżej, bo przy podłodze to w ogóle się nie powinno to coś takiego stawiać. A ja to zrobiłem specjalnie na potrzeby testu, żeby złe warunki dać, dać dla Deco. Dałem najgorsze możliwe warunki za trzema ścianami i to chodzi. Nawet na dworze mam internet teraz, sto metrów od budynku. I dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt mega mam. O, aż, za tym, za garażem. No garaż jest wprawdzie drewniany, ale prędkość jest. Zobaczymy sobie jeszcze może website'a. Jak tam było? Ta adresacja? Adresację mieliśmy w Ping Tools. Trace Route dawaliśmy sześćdziesiąt osiem kropka jeden adresacja, zobaczmy. To jest adresacja do naszego Deco. Dobrze wpisaliśmy? sześćdziesiąt osiem kropka jeden. No sześćdziesiąt osiem kropka jeden mamy. Czy w ogóle Deco ma jakieś menu? To mnie zastanawia, bo nie wiem nawet. A, zapomnieliśmy. Nie połączymy się z website'em, konfiguracją naszego Deco, bo się łączymy z siecią gościa. A przy sieci gościa nie mamy tam dostępu, najprawdopodobniej. Także jeszcze raz.
No niech się nam tylko połączy tutaj. No tak, mamy tutaj dostęp do naszego Deco. Możemy się śmiało zalogować. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tak naprawdę jest tylko mapa naszych Deco. Mamy tutaj living room, office jeden, kitchen. Wszystkie nasze urządzenia. Hmm, chyba tutaj nie ma za dużo ustawień. Wszystko mamy tak naprawdę w aplikacji. A tutaj możemy sobie tylko wyświetlać poszczególne rzeczy. Jeszcze zobaczmy Advanced System. No, możemy tutaj jeszcze oprogramowanie sobie ewentualnie zupgrade'ować. No, są tu jakieś rzeczy, których nie ma tak naprawdę w aplikacji, bo na przykład można unicast sobie włączyć na porcie W A N. To jest taki wyjątkowy, wyjątkowa taka rzecz, no ale w zasadzie tego się bardzo rzadko używa. Nie wiem, czy to jest w ogóle nam tutaj potrzebne. Hmm, czy coś jeszcze tu mamy? No chyba nie ma tutaj za bardzo możliwości konfigu tego z poziomu przeglądarki. Wszystko chyba jest w aplikacji. Hmm, czy jak tutaj klikniemy w jakieś urządzenie, no to coś da? Nie. To jest po prostu tylko takie menu tutaj do podglądu. Jak chcemy sobie zobaczyć, co tam mamy bez instalowania apki. Hmm, czyli już jest inaczej niż w routerach. Tutaj troszkę to zrobione. Mamy tylko aktualizację oprogramowania systemowego, jakieś logi są jeszcze tutaj, widzę, dodane. Logowanie jakiegoś ruchu. No i to wszystko tak naprawdę. Nic tutaj więcej nie znajdziemy. Nasze urządzenie jest przetestowane, mogę je śmiało polecić, fajnie działa, jest szybkie, nawet przy bardzo niesprzyjających warunkach ten internet bardzo dobrze tutaj działa. Czasami tam się zdarzały jakieś przycinki w pingu, no ale co się dziwić. Mamy praktycznie trzy urządzenia po drodze plus grube ściany, więc no tego się nie da ominąć, ale i tak jestem zaskoczony, bo prędkości mam praktycznie maksymalne, wszystko jest wysycone, więc dla jakichś mieszkań większych, hoteli i tak dalej mogę śmiało to urządzenie polecić. Można by powiedzieć, że prawie mm, tak samo się zachowuje jak kabel. Tam z niewielkimi tylko różnicami w pingu, ale i tak taki most radiowy no spełnia swoje zadanie. Także dzięki, do następnego filmiku, trzymajcie się, cześć.